Do lat siedemdziesiątych Albania nie miała ogólnodostępnej energii elektrycznej. Dopiero w osiemdziesiątym piątym roku, po ukończeniu trzech tam na rzece Drin w miejscowości Koman, Albania stała się w pełni zelektryfikowana. dziewięćdziesiąt pięć procent energii w Albanii produkują elektrownie wodne, z czego osiemdziesiąt procent zapewnia kompleks tam na rzece Drin. Jest to jednak elektrownia wysokiego ryzyka i poziomy wody muszą być dokładnie kontrolowane, ponieważ jej uszkodzenie mogłoby spowodować katastrofę naturalną dla znacznej części obszaru Albanii. trzydziestopięciokilometrowe jezioro zalewowe skróciło drogę z Theth do Valbony z prawie dziesięciu godzin do około trzech. Transport promowy i energia elektryczna umożliwiła rozwój tego regionu i całej Albanii. Zanim dotrzemy do tego przepięknego miejsca, jakim jest jezioro Koman, musimy pokonać pięćdziesiąt kilometrów górskiej drogi, z czego ostatnich trzydzieści kilometrów będziemy jechać przez godzinę. Droga jest w opłakanym stanie, przejezdna, ale najgorsza, jaką w życiu jechaliśmy. Na szczęście widoki rekompensują niedogodności.
Siema, Jorman z tej strony i moja wspaniała Renia. Dzisiaj odcinek będzie o jeziorze Komani. Generalnie jak będziecie jechali, to po drodze jest kilka kempingów. My pojechaliśmy chyba do ostatniego, jaki jest, bo o tym kempingu powiedział nam gościu, u którego kupiliśmy rejs. I w zasadzie wyszło nas to najtaniej, bo pięć euro kosztuje tutaj za noc za samochód. I yy, dwójkę jeszcze zapłaciliśmy za transport. Tam jest dziewięćset metrów do góry, w tamtą stronę. Moglibyśmy co prawda pójść z buta, ale nie chce nam się jutro bawić, bo to będzie no, całe piętnaście minut drogi, ale po prostu nam się nie chce w to bawić, wiecie, dwa euro nie majątek. Chcemy po prostu załatwić temat szybko, żeby się jutro nie spóźnić, a i tak musimy rano wstać, żeby ogarnąć samochód, jedzenie.
Także łącznie zapłaciliśmy siedem euro za transport i parking.
Tak.
I w tym mamy tutaj prysznic, łazienkę.
Które są naprawdę, sorry ci przerwę, które są naprawdę mega czyste, zresztą zaraz wam pokażemy.
E, tak.
I oprócz tego tutaj jeszcze jest taki yy, jakby barek, tak, no tam nie wiem, czy coś do jedzenia jest, ale jest, są, na pewno są napoje, nie?
Taki barek. Tak, jest stoliki, są na taką, na taką werandą z widoczkiem na góry i e, jezioro, więc naprawdę bardzo tak czyściutko, sympatycznie.
No i piękny widok tutaj na tą dolną część jeziora. Także chodźcie, pokażemy wam łazienki i no dzisiaj to będzie koniec. Yy, idziemy robić jedzenie i widzimy się dosłownie za sekundę już tam na górze. To są toalety, są dwie. I teraz uwaga, ja wiem, że to różnie bywa na kempingach, ale tu jest naprawdę mega czysto. Nie ma się...
Ale no, mi się wydaje, że to jest takie zrobione dopiero co świeżo, bo takie naprawdę jest czyściutko.
Może i tak, ale no jakby nie było, jest naprawdę czysto, świeżo, jest prysznic, zakładam, że jest ciepła woda. Zresztą gdyby nie było, to i tak mamy swoją, ale, ale wiecie, o co chodzi, nie? A tutaj jest ten barek, o którym właśnie sekundę temu wam mówiliśmy. O, tam jest widoczek. Widok jest przepiękny. Tu jest barek. <laughs> No i tutaj możecie sobie kupić jakieś napoje. Tutaj gospodarz. Hello. <laughs> O, tak to wygląda. Jest super. Są napoje, drinki, jest wszystko. Także jak widać na załączonym obrazku, nic nie brakuje, można się spokojnie przekimać. No i widok jest też piękny.
Tyle! Natomiast chciałbym bardzo podziękować sponsorowi dzisiejszego odcinka, czyli firmie EcoFlow, która zdecydowała się wejść z nami w współpracę. No, pożyczyli nam stację ładowania. A jest to stacja ładowania, dzięki której no, możemy właśnie mieć, o proszę bardzo, lodóweczkę, gdzie Renia zaraz zrobi nam coś pysznego do jedzenia.
Tak. <laughs>
No i tak naprawdę, o, dzięki tej stacji <clears throat> jesteśmy w stanie zasilić taką lodówkę. Ja sobie zaraz będę mógł jeszcze podłączyć jeden telefon, tutaj drugi i jeszcze nasz telefon, który robi za router, a później jeszcze sobie najprawdopodobniej podłączę laptopa, żeby coś sobie na nim zrobić, bo tutaj mamy zasięg, jest internet. Polecam każdemu. Dzięki EcoFlow. A teraz pokażę wam, jak wygląda nasz kamper. Wygląda on mniej więcej w ten sposób. Tutaj mamy spanie. Rozłożyliśmy się dzisiaj w pięknym miejscu. Są takie, o, piękne ściereczki, które powiedzieliśmy, żeby, no trochę wiadomo, nadać temu wszystkiemu prywatności. A tu jest nasz cały Majdan i Renia już coś dobrego na pewno zaraz nam zrobi. Kupiliśmy dziś...
Na razie jestem owcą.
<laughs> Tak, jak owce na pastwisku.
Wiesz?
Kupiliśmy sobie dzisiaj w takim lokalnym sklepie w miejscowości, nie wiem jakiej, to nie ma żadnego znaczenia, ale kupiliśmy sobie baraninę i wołowinę i będziemy sobie coś dobrego z tego robić.
Staliśmy na noc, nie można było dalej jechać. No to parę wiele
No, także my już żeśmy przejechali tunel z naszego kempingu i idziemy dalej. Taka zasada jeszcze. Siemano tak w ogóle. Witajcie. Właśnie ruszyliśmy z parkingu. Nasi gospodarze podrzucili nas tutaj do tunelu. Bo jest tak, że jak jedziecie samochodem, to wjeżdżacie do tunelu i do tego tunelu wjeżdżacie w momencie, gdy chcecie przedostać się promem na drugą stronę jeziora, a inaczej nie wjeżdżacie, bo jak chcecie popłynąć na tą, pójść na tą łódkę taką, no to wtedy po prostu tutaj zatrzymujecie się wcześniej z buta, idziecie ten tunel, ma nie wiem, z dwieście pięćdziesiąt trzysta metrów, strzelam. Idziecie tutaj na łódkę, wsiadacie na łódkę, no i dalej odbywa się rejs, który zaraz i odbędziemy my. No dobra, i tak to mniej więcej wygląda. Tu z drugiej strony, tu jest cała ta przystań. Niezły Saigon tu jest. Ale ruch, co? No, a tam odbywa się rejs. Tam to mańkę. No i zaraz tam pewnie pojedziemy. Tutaj jest barek jeszcze jakiś, można coś chyba zjeść. Tak szefowo?
Tak, i tikety.
I tikety. My tikety zamówiliśmy przez internet. My nasze bilety zamówiliśmy przez stronę. Płaciliśmy chyba trzydzieści euro, ale żeby było śmieszniej, to w miejscu, w którym spaliśmy, można kupić je za dwadzieścia pięć. I tak ogólnie z tego co widzieliśmy, ceny oscylują między dwadzieścia pięć a trzydzieści euro, więc tak naprawdę możecie tutaj sobie kupić bilety. Poza sezonem bez problemu kupiłbym je tu, yy, będąc na waszym miejscu, natomiast w sezonie zdecydowanie wcześniej bym sobie zaklepał miejsce, bo myślę, że tutaj jest potworny ruch i wtedy może być psikus z miejscami wolnymi, nie? No.
I co jeszcze?
I tyle.
<laughs> Rejs będzie trwał od dziewiątej trzydzieści do piętnastej trzydzieści. I po drodze mamy się zatrzymać na jakieś jedzonko, na jakieś picie.
Coś takiego, no.
Coś takiego.
Jak to dokładnie będzie wyglądało, to pewnie w trakcie wyjdzie. Ale myślę, że będzie super. Słońce już pięknie grzeje. Nie wiem, czy to będzie widać, ale zwróćcie uwagę, ile butelek na wodzie pływa. Tu, tu, tam. No są wszędzie, nie? No, tam tak samo. Trochę szkoda, no ale co zrobić. Od siebie dodam jeszcze, że jest to oczywiście sztuczne jezioro. W latach siedemdziesiątych powstała tutaj tama, którą zaraz wam pokażę. No zalali to i jest takie to jezioro. Można przepłynąć na drugą stronę, w sensie, no, ciężko nazwać to drugą stroną, bo to jest jezioro, które się tak wije przez góry. My akurat popłyniemy do rzeki Sza-, Szaela, Szael, jakoś tak. Yy, tam nas, zdaje się, wysadzą, będzie można spędzić trochę czasu, ale oprócz tego też można pojechać do samego końca jeziora, tam się przebić, na przykład pojechać w Bośnię i tak dalej, i tak dalej, także opcji jest sporo. A to jest ta tama, o której wam sekundę temu wspominałem. Idziemy na łódź. Już nasz, że tak powiem, nie wiem jak to nazwać, właściciel. <laughs> Właściciel naszej łodzi, tak, nasz Edward kazał nam, e, że tak powiem, już iść na łódkę, nie?
Nasz pan Edward.
A tu możecie zobaczyć, pan nawet z NASA przyjechał, żeby popływać po jeziorze Koman. No, także idziemy odbyć rejs. This one?
Yeah.
Okay, perfect. Dawaj, mysza. Dasz radę? <laughs> Thank you.
Just be careful.
Ah.
And go to sit on the back, please.
Okay. Thank you. Ale prędkość słuszna, co?
A, nieźle, nieźle. Myślałam, że to taka łódeczka jak na Szkoderski masz.
No, no to nieźle zapierdziela. Ale powiem wam, że sztosik. Że pan, który siedzi po naszej prawej, ma przyjaciół w Polsce i wiele polskich miast zwiedził.
Zwiedził Kraków, Wrocław.
Bardzo dobrze, dziękuję. <laughs> Once again!
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście.
<laughs> Opowiada właśnie nam, jak był w Polsce, nauczył się liczyć. Mówi, że sporo rozumie, ma też tam znajomych. A tak z innej beczki to wycieczka sztosik. A wioska, którą zaraz zobaczycie, to wioska, w której jest nasz tutaj gospodarz.
Have a good trip, enjoy your time.
Dostaliśmy propozycję, co by zostać u nich na noc, ale nie wiemy, czy dam radę, bo nie mamy za bardzo gotówy. I tu jest cały problem. Ale będziemy później o tym myśleć. Płynęliśmy do takiego wąskiego kanionu. I tutaj nie wiem, czy my dopłyniemy. Nie, chyba już tam nigdzie nie będziemy dopływać. O, super. No tam chyba z- za wąsko chyba jest, żeby <laughs> wpłynął tą łodzią.
To się mówi, to jest na żyletki.
No właśnie tak widzę, że chyba będzie... Okej, grubo. <laughs> Myślałem, że on się wycofa. No, jednak nie. <laughs> Wszyscy myśleli, że się wycofa, ale nie. Dopłynęliśmy do wodospadu, który jest tutaj. No pięknie to wygląda. Ale chyba się zaraz wycofamy, bo <laughs> słuchajcie, no woda to jest kryształ, nie? O skałkę żeśmy zawadzili.
Powoli dobijamy do, do miejsca przeznaczenia.
Czemuś to jest? Tyle, ale woda jest po prostu turkus.
No woda to jest, zobaczcie.
Turkus normalnie, nie?
No. Niesamowite, jak w tych źródłach, co byliśmy w poprzednim chyba odcinku, czy jeszcze dwa odcinki wcześniej. No woda to kryształ. Czyściuteńka. O Boż. Ja im się narąbał. <laughs> Dzięki, mysz. No pięknie, pięknie. No słuchajcie, sztosik. Tu dupę urywa. No taką łupinką żeśmy płynęli. No, także tak to tu wygląda. Jest naprawdę pięknie. Tutaj wypływa rzeka. Shala ona się chyba nazywa. Ale my pierwsze co to idziemy jakiś bar zaliczyć. No, no ale ta woda to po prostu jej kolor jest <laughs> niesamowity. Że jestem zachwycony mega tym miejscem. Tu jeszcze są pokoje na górze. Tam na dole jest bar, w którym piliśmy kawkę. No i... Znaczy po prostu... No nie wiem, tak ze trzy noce tu spędzić, nie?
No.
Wychillować jest plaża, jeszcze sezonu nie ma, więc jest pusto. Po prostu mega. Super to jest zrobione. No mega po prostu. No powiem wam, że łeb mi tutaj strasznie odpoczywa. <laughs> Niesamowite miejsce. Zdaję sobie z tego sprawę, że w sezonie pewnie to jest dosyć głośno, bo jest mnóstwo turystów, ale tak jak teraz, początek maja, no mega. No temperatury są typowo letnie, więc jeżeli tylko macie możliwość, to w tym czasie zdecydowanie warto tu przyjechać. Chcesz coś dodać?
Nie zadać, nic ująć. <laughs>
Wydaje mi się, że to chyba najwyższa pora, żeby odpalić drona i pokazać wam te widoki z góry.
Tam, gdzie byliśmy w tej restauracji, gdzie piliśmy kawkę, są też pokoje. I pytaliśmy tego pana, który pracuje w re-, na recepcji, w barze. E, cena za nocleg trzydzieści euro, a za śniadaniem trzydzieści pięć.
A za trzydzieści pięć.
Od os-, y, od osoby, tak, od osoby.
Od osoby, od osoby, od osoby, no. No to nawet jeżeli powiedzmy, nawet bez śniadania powiedzmy, to jest sześćdziesiąt euro, sześć razy cztery, dwadzieścia cztery, na pewno jest dwieście pięćdziesiąt dwieście sześćdziesiąt złotych, nie? Eee, czy to jest dużo? No chyba nie, ze względu na to, że jest, śpimy no, w takim miejscu. Myślę, że w Polsce by to kosztowało znacznie więcej, a w jakichś Włoszech czy gdzieś dalej to już w ogóle nie.
A jest, a jest taki piękny... Tak, a tutaj jest no, przepiękna woda, super klimat, yy, cisza.
No, muzyka na żywo leci. <laughs>
Cisza była, ale już się skończyła. <laughs> Ale muzyczka też daje fajny klimacik.
Obczajcie, każdy jeden z tych domów ma taką kładkę do siebie. No bo wszystkie te domy są po drugiej stronie rzeki, a tu na środku, gdzie my jesteśmy, jest taka, nie wiem, no łacha, nie, w zasadzie to jest drugi brzeg. No i gdzieś ci ludzie, znaczy w jakiś sposób ci ludzie muszą się przedostawać do domów. Świetnie to wygląda. Super te kładeczki są. No i, no i te widoki, no to jest... Aha, mega. I tutaj nasi sąsiedzi z łódki.
A to chcieliśmy tylko chwilę posiedzieć, no to bez sensu płacić po to, żeby
No my tak samo, bo oni od razu chcieli kasować nas za ten, za, za te leżaki, no ale...
A my mówimy, dobra, to idziemy <laughs> zwiedzać.
A no.
<laughs> Stara się.
Słuchajcie, to są nasi wybawcy. <laughs> Bo stali się naszym kantorem po prostu. Wymienili, e, wymieniliśmy u nich nasze złotówki na euro, bo inaczej nie bylibyśmy w stanie dalej funkcjonować dzięki tej pani.
I to przeze mnie, przeze mnie. Ale dobra, dzięki wam mamy kasę, więc...
No. Idziemy się napić piwa. <laughs>
<laughs> Idziemy.
Można szaleć dalej.
Tak.
Siedzimy sobie z sąsiadami. Pozdrawiam was serdecznie, jeżeli to oglądacie. A idę zobaczyć tutaj do tego, do baru, co tam serwują. Może coś sobie weźmiemy. Przy okazji pokażę wam ten mosteczek. <laughs> Nie no, ale po prostu kolor tej wody to ja pierniczę. Morda sama mi się śmieje. To jest coś niesamowitego. Po prostu sztos. No zobaczcie zresztą, pięknie to wygląda. No mega. Naprawdę, jak uwielbiacie naturę, to jezioro Komani koniecznie. I co, dają coś jeść?
Wiesz, to są fried potatoes, znaczy patrzę na moich, nie?
Aha.
Ale nie wiem, czy to są frytki, czy to są tylko pieczone ziemniaki.
Aha. To spytaj, czy French friesy mają i, i jakoś...
To różnie. Nie, to nie, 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 nie rozumiem chyba coś za bardzo.
Nie? Nie, pani ma je? No to... No to psikus. <laughs>
No właśnie tak, staramy się unikać tłumu.
No my tak samo, no.
Fajna miejscówka.
Piwko zrobione.
Odpoczęliśmy.
Tak, pogadaliśmy sobie tu z naszymi sąsi- sąsiadami i lecimy jeszcze w to samo miejsce, gdzie byliśmy wcześniej, bo tam...
Patrzyliśmy. Tam, gdzie piliśmy kawkę, pójdziemy sobie do toalety, może coś zjemy.
Tak, bo chłopaki też coś, coś chcą zjeść.
Tak, no i jeszcze nam zostało ile? Z półtorej godzinki? Może troszkę mniej.
Nie, mniej godzina, bo o drugiej.
A, o drugiej, no to okej.
Godzina i sześć minut.
No, no to tam sobie coś pewnie zjemy i, i popłyniemy z powrotem.
Zobaczymy, co dalej.
Pytanie! Albania czy Czarnogóra? Co wybrać? <laughs>
Najlepiej jedno i drugie zobaczyć.
Ja mam rozkminę, co, co wolę bardziej, no.
My tak kombinujemy, trochę na kampera zaczęliśmy bardziej chorować niż wcześniej, takiego może też nie bardzo dużego, bo nie wiadomo, jak to będzie z hajsem, ale pomysł jest taki, żeby jednak tu wrócić.
Ciężko tak. No, na pewno i na przykład sobie wiesz.
No a w Albanii jest jeszcze co zwiedzać, nie?
No, myślę, że...
Jeszcze terenówkę bym chciał. Kup mi.
A, kampera, te, terenówkę, może łódkę ci kupię tutaj, będziesz <laughs> robił jakieś interesy.
Samolot jeszcze poproszę.
Albańskie interesy, słuchaj. <laughs>
Cieki kamień znalazłem. Mamy tu jakichś geologów, ktoś wie, co to za minerały?
Jak przyjedziemy do Albanii, to mam zamiar tutaj wrócić, bo czuję taki niedosyt. I bym tak chciała zostać tak ze dwa dni, albo nawet trzy, żeby tak się napawać tymi widokami i tym powietrzem takim świeżym, tak, no, taki chill w ogóle, no.
No, jest fajne. Wychillować, nie?
I popatrzeć na tą taką turkusową wodę, no.
Oj tak. No, jest pięknie. Naprawdę jest git. Polecamy serdecznie. Słuchajcie, no musicie zostać z nami, żeby <laughs> zobaczyć, co się dalej wydarzy.
Żeby zobaczyć, co dalej wydarzyło, <laughs> dokładnie.
No, najładniejszą kaczkę. No, Renia, pokazałaś klasę. Pokazałaś klasę. Jedziesz. No. Bida z nędzą.
Jak to trzeba rzucić, żeby było dobrze?
<laughs> Płasko. Bo on się od powierzchni musi odbijać.
O, Kuba cztery.
Renia, weź aparat, to ja ci, ja ci pokażę, jak to się robi w wielkim stylu. Dobra. Patrzcie na to i się uczcie. O, całe dwie. Dziękuję za uwagę. <laughs> Cięcie. Nasz woźnica wstał, wbijamy na łódkę i wracamy.
No, na tej stronie może, żebyście
Fajnie było, co?
Mm, super. Tak pochillowaliśmy fajnie.
No, nasz kapitan zaraz da po garach. Dokładnie tak.
Okay, everybody, we're gonna die right now. I tak się to robi, moi kochani. W drodze powrotnej jeszcze uciąłem sobie taką pogawędkę z naszym, nie wiem jak to nazwać, <laughs> wilkiem morskim, który <laughs> prowadził naszą łódź. I mówił on, że, bo on generalnie to był brat tego drugiego gościa, którego widzieliście wcześniej. On tutaj mieszka w tej miejscowości i w latach siedemdziesiątych jak wybudowali cały ten obiekt, to jego dziadek, jego dziadek i no chyba wtedy jeszcze już jego syn, czyli ich ojciec, no dostali informację, że oni to będą zalewali i no jak chcą, to mogą zostać w swoich domach albo mogą się stąd wyprowadzić. I dali im alternatywę w postaci domów, trochę tam niżej położonych, no ale oni nie chcieli się stąd wyprowadzać, no bo powiedzieli, że stąd są, tutaj mieszkają i tego nie chcą, nie? No i nie przyjęli tam tych domów, no i w zasadzie no poszli w, w górę, że tak powiem, gór, no bo musieli uniknąć zalania. No i powiedział, że na początku to w zasadzie mieszkali w jakichś takich schronieniach. No i tak przez lata sobie radzili, aż do dnia dzisiejszego, gdzie prowadzą jakiś tam biznes. Także trochę przykra historia. No wiecie, no to były lata głębokiego komunizmu, rządów N N Envera Hodży, gdy nie było zbyt łatwo wtedy. No ale jakoś sobie poradzili, teraz chyba całkiem nieźle im się wiedzie, także to jest duży plus tej historii. Jak widzieliście, no dla nas miejscówka sztos, bardzo nam się podobało. My w tej chwili już jesteśmy na parkingu, jest godzina czwarta i no właśnie się przepakowaliśmy. Teraz czeka nas godzinny powrót przez tą tragiczną drogę i jedziemy, no jeszcze nie wiemy gdzie. Mieliśmy jechać do Tetu, ale jednak tam nie jedziemy. Yy, I pewnie będziemy gdzieś uderzać w stronę Czarnogóry. No, nie wiem, czy dzisiaj jeszcze coś nagramy, albo co nagramy, trafi do tego odcinka, to zależy jak mi tam pójdzie. W każdym razie na chwilę obecną to jest tyle. Siemano dnia następnego. My już wyjechaliśmy z Albanii, w tej chwili jesteśmy już pod koniec Czarnogóry, u wylotu. W zasadzie wyjeżdżamy z Zatoki Kotorskiej i powoli kierujemy się do domu. Nie wiem, czy jeszcze będziemy coś nagrywali, bo te rejony to już trochę kiedyś zwiedziliśmy. Natomiast jeżeli byśmy coś jeszcze nagrali, to na pewno się o tym dowiecie.
Jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, komentarz, lajeczki.
Subskrypcje, no i co, i widzimy się w kolejnych vlogach.
<laughs> Do zobaczenia.
Dzięki.
Pa, pa!
Elo.